Kolejny odcinek z farminga, czyli dzisiaj stawiamy domki, czy tam stodoły, jak to tam ktoś, zależy jak to tam kto określi. Więc sprzedamy. Tylko nie wiem, czy stawiać. No i tak podstawowo będzie chyba wyglądało na razie to wszystko, co by tu chciał postawić, czyli czy nie jest źle. To bez cię usunę, to kurka mi to przeszkadza.
Musimy jeszcze trochę to tu zjechać. No dalej to tu kurwa trochę mi przeszkadza.
I mam deskę.
No powiedzmy. Nie no, dobrze jest. Jak będziemy tak odtąd wyjeżdżać, to nic się nie stanie. Dobra. To chyba z wszystkiego, co by tu było potrzebne, to można już podstawiać. Pomalutku. Nasze maszyny. Taki... No, stodoła na traktor. Tym bizonem to wątpię, że ja tu wjadę, ale... Się taki tak będzie wykorzystywany, tylko raczej kurwa raz na jakiś czas, więc można ten, tego bizona też wstawić. Cofamy go sobie. To jeszcze ogólnie myślałem, że może kupić większy kombajn. Jak te pola będą się rozrastać z czasem.
Mogę to wzgórze z tym przesunąłem. Bez błąd, ale... O! Idealne miejsce na bizona. Tylko tego ciapka by tu przesunął wtedy. Że na ciapkę przyczepkę miałem przyczepę z, z tym. Czy z poprzedniego odcinka z... No. Z, z rębkami. To trzeba sprzedać. Tak bardziej chciałem zostawić wszystkie maszyny, w sensie to, co nie jest jakby pojazdem. Tam jeszcze przyczepę jedną zostawić tam na tamtym placu i niech to stoi, a do garażu wprowadzimy wszystkie ciągniki. Gdzie ja kurwa z tym jadę? Pierdolę. Hmm. Może da się tu zawrócić. Da się. Taki był plan, tak miało być. Specjalnie to zrobiłem. Specjalnie tu pojechałem, żeby sobie zawrócić. Jak powiedzmy, że zwróci mi się może nawet nie wszystko za tamtą równanie tej gleby. Za zmiany geodezyjne. Czy raczej przyczepa też tu zostanie.
Stój. Dobra. W ogóle zapomniałem się w poprzednim odcinku spytać, jak, w sensie, jak wasze wrażenie od jakby teraz odbioru na tych dwóch odcinkach. Jest, jest może jakaś różnica w dźwięku, bo podpiąłem pod sprzęt mikrofon i nie wiem, czy on działa. Szczerze nie robiłem testów, ale tak na surowo, więc jeżeli jest jakaś różnica w dźwięku, to dobrze, jeżeli nie ma, to no to szkoda. No. W sumie co ja tam chcę dać za ten mikrofon dwanaście złotych. Taki zawsze ma. No no. Dobra. No jak to na to to wejdzie jeszcze to. Jeszcze tego tu wstawimy. Niech stoi. Jeszcze tego tam wstawimy i niech też tam niech stoi. Wszystkie maszyny i wtedy w kimę na parę miesięcy i wtedy urośnie zboże, to się to skosi i będzie no żniwa. To się kurwa nie rozpędza, bo ja to muszę tym Belarusem czy co to tam jest kurwa cofnąć. Zobaczymy. To ten piździk już, no chyba, no tam ten kombajn, ale ten kombajn to nie wiem. Czego mi się opłaca stawiać.
Nie, też jak wszystkie maszyny wstawiamy, to ten też. Ten kombajn też może tam staną. Będzie jakoś tak bardziej o, elegancko. Jak zostawiłem to miejsce właśnie między sześćdziesiątką a klasem właśnie po to, ale czy mi się wydaje, że się kurwa nie zmieści. Czy nie jest też taki szeroki? No dobra, zobaczymy. No, jak stąd. Kurwa. Nie no, ładnie jest. Nie ma co. Tamten niech stoi sobie, bo to zepsuł całą, całą tą, tą wrażenie. Teraz kima. Śpi. Trochę nie przemyślałem to z tego, że on jest tak ustawiony, ale... Znaczy to jest tak chyba do sierpnia, więc pośpimy tak jeszcze z trzy razy, będzie dobrze. Dobra. Przekimane. Jest lipiec. Czyli bizona. Żeby go było umyć najpierw.
Dobra. Dobra, już to powoli nim na pola i żniwić. Bizonem trzeba żniwić znowu. Ciągniemy. Czy się mogłem pociągnąć gdzieś tam jeszcze w międzyczasie. W tym pociągnąć siano, ale po co? Żebym to siano oglądał. W sumie to jest, to sam dobra odpowiedź. Dobrym, dobrym pytaniem byłoby to, kto by oglądał znowu koszenie zboża, no ale kto mówił, moja, moja seria, więc mogę sobie tu robić co chcę, więc będę chciał zrobić sobie wyścig, to sobie zrobię wyścig. A to może kiedyś. To nie jest głupi pomysł. Wziąć mu, kupić jeszcze raz jakiś motor, albo wziąć, nie wiem, kupić motorynkę. To chyba pamiętam, miałem jeszcze Harley'a i coś tam jeszcze i ścignąć się na drugi koniec mapy. Albo w ogóle zrobić coś takiego, że na przykład będziecie chcieli, to żeby w ogóle może zebrać te wszystkie maszyny stąd i pociągnąć na drugi koniec mapy. Albo kupić wszystkie działki, te jakby, na których jakby pojawia się ta droga polna, zaorać. A to już pod koniec tej serii, jak już będziemy, jak będę już kończył tą mapę, że nie będzie trzeba już, żeby stwierdzić, że to już nie opłaca się, trzeba zrobić coś ciekawego, będziemy już kończyć, kończyć tą serię z tego, to możemy kupić wszystkie działki, na jakby, na których jest ta droga i po prostu zaorać tą całą drogę. Potem na zakończenie tego, jakby tej serii z tego farminga pociągnąć, jakby zasiać i zebrać zboże z tej całej odległości tej drogi. Tylko muszę to wiedzieć od was. I ja wiem, to jest głupie pierdolenie, głupie prośby, ale no okazać, że wy tu jesteście, naprawdę pisać te kurwa komentarze. Bo jeden komentarz na pięć filmów to jest... no to jest mało. Próbuję zro- zrobić coś takiego, że poza tą całą akcją, że pięćdziesięciu subskrybentów, czy jeszcze siedemnaście osób nam brakuje, to pod każdym filmem trzy komentarze i ciągnę tą serię dalej. O, tak zrobimy, żeby to się jakby mi opłacało i wam. Trzy komentarze i kolejny odcinek. Taki. Taką propozycję dla was rzucę ja.
Że trzy komentarze, kolejny odcinek z serii i tak będziemy... Jak będę ciągnąć tą serię, będę wiedział, że wy to chcecie oglądać. Taki bajer zrobimy. I no jakieś tematy, podrzucać tematy, jak najwięcej tematów. Bo ja bym chciał wejść z wami w interakcję, podyskutować, porozmawiać na ten temat. Nie tak po prostu. Podyskutować z wami tak. Jak człowiek z człowiekiem przed tymi świętami. W sensie święta i tak są za dwa dni, bo we wtorek chyba z tego co wiem, z wtorku na środę są święta, więc może by zrobić coś takiego, że powiedzmy, że w święta może nie, że właśnie, że w Wigilię, że pierwszy, że powiedzmy przez pierwsze trzy dni świąt nie będziecie dostawać na przykład odcinków, bo nie wiem, jak każdy z nas zajmie się po prostu rodziną, a na przykład po świętach dostaniecie na przykład kolejne cztery odcinki z tego, w przeciągu dwóch dni cztery, cztery odcinki z tego i no pociągniemy tą serię naprawdę no daleko. Daleko, gdzie mleko i wódka rozlewa się cały wieczór. Znaczy, jeżeli będę miał czas w tygodniu, na pewno nie w czwartki, na pewno nie w piątki, bo w czwartki i w piątki to ja chodzę do pracy. To w poniedziałki, może we wtorki. Mogę nawet zrobić coś takiego, że mogę zostać dla was, mogę sobie na przykład wyznaczyć coś takiego, że na przykład godzinę będę, godzinę w ciągu dnia będę poświęcał na nagrywki i posiedzę, pociągnę tą serię daleko. Czy dalej będę ją ciągnął i tak będziecie dostawać na przykład, nie wiem, co wtorek. Co wtorek jeden odcinek, o. Z tego i w międzyczasie jakieś odcinki, jeżeli będzie coś ciekawego się działo u mnie, to mogę wrzucać. Bo czemu nie? Jakby, jeżeli wam się to podoba, mi to tak szczerze problemu nie robi, to czy ja to będę nagrywał, czy nie. To jest sprawa akurat stricte. No to nie jest duży problem dla mnie, żeby to nagrywać, siedzieć, nagrywać po prostu.
Tak, po prostu sobie usiąść, ponagrywać. To we wtorki moglibyście dostać serii z farminga, nie wiem. I w międzyczasie co, właśnie to, co mówię, że właśnie w międzyczasie coś ode mnie i na przykład założylibyśmy jakąś inną serię. Tylko no, w sensie mówię, na przykład, nie wiem, jak już dobilibyśmy tych pięćdziesięciu, to na przykład w każdy wtorek. O, już szofer zjeba. We wtorki nagry, we wtorki na przykład z tego, na przykład, nie wiem, w środę, jakby nas było już powyżej pięćdziesięciu, to byłoby nas sześćdziesiąt osób, no to tak dwadzieścia siedem osób jeszcze mi brakuje, to na przykład w środę prowadzić live'y. O, jakby nas było więcej, to bym chciał w środę prowadzić live'y. Każda środa, no, zaczynamy o sześć, nie wiem, jak ja wrócę do domu, to nie wiem, zaczynamy o osiemnastej jakiegoś live'a i ciągniemy go, nie wiem, na przykład do dwudziestej. Albo, nie wiem, w godzinie, takiego godzinnego live'a będziemy robili w każdą środę. Każdą środę poświęcam godzinkę na odpowiadanie na wasze pytania. Robimy jakby coś z waszych propozycji. W sensie ja od, jakby odpalam kamerę, włączam live'a i powiedzmy włączyłbym o osiemnastej, to powiedzmy do osiemnastej dziesięć zbieralibyśmy ludzi i o, nie wiem, osiemnastej dziesięć zacząłbym coś robić z wami. W sensie powiedzmy, że od osiemnastej, od osiemnastej do osiemnastej dziesięć trwałoby przywitanie i jakby rozpoczęcie tych tematów i do powiedzmy od osiemnastej dziesięć.